Siemaneczko ziomeczki, tu Polski Tymson, a w dzisiejszym odcinku Oxelo M F trzy sześć. Lecimy!
You should take it slow.
Kurde, trzeba zamknąć te drzwi. Okej, siemaneczko ziomeczki, ja jestem Polski Tymson, jeśli wiecie, jeśli nie jesteś nowym widzem, zapraszam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału. Tu masz taki magiczny przycisk, tu kliknij w niego tak, aby był szary, z czerwonego na szary, to jest logiczne, prosta anegdota na YouTubie. Oraz kliknijcie łapeczkę w górę. A, tak, żebym wiedział, że się wam filmiki z recenzjami pomoda-, pomo- podobają. No i dzisiaj trochę droższy, najdroższy chyba sprzęt jak do tej pory na tym kanale, bo mieliśmy oczywiście mikrofon z Tracera za sto sześćdziesiąt złotych, mieliśmy za pięćdziesiąt złotych z Tracera co było? Głośnik Tracer Powerbox. Oczywiście do tych odcinków was serdecznie zapraszam, no bo co jak co, to, to jest część kanału, na której się najbardziej podobały filmiki, najwięcej wyświetleń było. A dzisiaj będzie trochę bardziej do jeżdżenia sprzęcik, czyli hulajnoga, yy, ta, hulajnoga do skakania, powiedzmy, no dobra, no nie, nie pamiętam jak to się mówiło. No ale co, yy, hulajnoga kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Decathlonie, Oxelo M F trzy kropka sześć. Jest to yy, hulajnoga typowo taka skaterska, kaskaderska. Kupiłem ją na spółę z bratem, po dwieście pięćdziesiąt złotych się złożyliśmy. I tutaj właśnie teraz wbiję filmiki, jak ją składaliśmy zaraz, ale najpierw chcę coś powie-, może powiedzmy coś o samej hulajnodze. Ogółem hulajnogę mamy, są dwa kolory, kolory, taki jakby tęczowy. O, widzicie, taki fajny tęczowy, o jak się błyszczy. Takimi, i cała jest srebrna i taka cała czarna matowa z takimi matowo-miedzianymi właśnie fragmentami. Ogółem hulajnoga ma... Jest dosyć wysoka, jest dla osób, o, jeśli macie mniej niż metr dwadzieścia, to nie jest hulajnoga dla dzieci, to trzeba kupić N F, M F A jeden kropka osiem, gdyż on jest bardziej pod dzieci. Hulajnoga ma maksymalny udźwig sto kilo. Kółka są kauczukowe, więc luzik. Ogółem cała hulajnoga się dobrze trzyma, już ją potestowaliśmy trochę na skateparku i nawet fajnie się na niej jeździ. Ogółem jeździ się na niej gładko, skacze też się dosyć łatwo.
No nie będę skakał po domu, bo nie chcę rozwalić podłogi. Ale o co chodzi? Yy, teraz może co jakiś czas będę wpuszczał filmiki, jak się uczę jeździć na hulajnodze, wiem. No taki stary pryk, no szesnaście lat, ale jednak chciałem się trochę jeszcze pouczyć yy, rzeczy takich właśnie, zawsze to mnie intrygowało, zawsze chciałem jeździć na hulajnodze i to, teraz mam już możliwość na dobrym sprzęcie, to chętnie bym trochę się tego pouczył. Oczywiście coś tam może wrzucę fragmenty, jak troszkę skakaliśmy z Mikołajem, ale no na, nie wygląda to jeszcze dobrze, no co jak co, to był mój pierwszy raz, kiedy jeździłem ogółem na hulajnodze po skateparku tego typu. Yy, co mogę powiedzieć? Hulajnoga trochę skrzypi jednak, to jest, to już jest gotowiec, więc no czasami skrzypi tak delikatnie. Deck jest dosyć do, fajnie zrobiony, fajnie się ślizga na rurce, już testowaliśmy na rurce go właśnie, ślizgi robiliśmy. Yy, co w niej mi się nie podoba? Yy, tutaj można domontować oczywiście pegi, ale nie ma instrukcji. Yy, w jakim sensie nie ma instrukcji? Bo instrukcja w pudełku jest. W pudełku już duży wyniesie strych, więc no nie będzie niestety pudełka, to wam wkleję tutaj gdzieś zdjęcie. O! Pudełeczko ładne, co nie? I co ja mogę o tym powiedzieć, że hulajnoga jest dosyć ciężka jak na taki sprzęt, nie, nie jest, nie jest lekka, jest ciężka bardzo. Yy, ja jednak mam dosyć dużo siły, więc mi się łatwiej skacze. No, wiem, nie jestem pro skaterem, jeśli macie zamiar napisać jakiś yy, hejterski komentarz, to sobie piszcie, że ja nie umiem skakać albo coś, mnie to tam nie obchodzi, mi tam to trochę zlewa, po mnie to z, y, się ten spływa i to jeden kij. Uczę się, chciałbym się nauczyć na hulajnodze tego typu, kurde, nie pamiętam cały czas tej kaskaderska, dobra, będę to nazywał kaskaderską, bo brakuje mi słowa, dziś zapomniałem to słowo. Jeśli wy pamiętacie to słowo, napiszcie w komentarzu, jaka to jest hulajnoga, no. I co? Hulajnogę na razie odstawię, żeby mi nie przeszkadzała. Ale tak, wróćmy, tutaj macie to właśnie nagranie, pum, pum i jak składamy. O, wiedzieliście. Oczywiście ona przejdzie w dwóch częściach, osobno jest kierownica, osobno mamy deck wraz z montowanymi kółkami i osobno dochodzą nam pegi. Właśnie chodzi mi o te pegi. Pegi są aluminiowe, więc no wytrzymałe, tak powiedzmy. Z tego co czytałem, tam oglądałem jakieś różne opinie, to pegi takie są średniej jakości, najlepsze są podobno plastikowe pegi. Ale to już nie o tym, nie znam się za tym na bardzo, ale może czasem się coś razem dowiemy więcej. I co ja mogę powiedzieć o tym, że pegi strasznie przeszkadzają w tej jednak hulajnodze, to... No. I wróćmy, pegi mi bardzo przeszkadzają w tej hulajnodze, jednak jak jeździłem, to trochę tarł o ziemię, co nie było najlepszym yy, doznaniem, bo wyglebiłem się trochę.
I się potłukłem lekko, więc do M F A trzy sześć nie montujcie tych pegów, ja was proszę. I co chodzi z pegami? Bo nie było, nie ma jako takiej instrukcji, tylko taka karteczka, jak nie używać, jakie, że jak tylko włożyć, że to tutaj tak trzeba włożyć, ale to takie jest opisowo, już trzeba dochodzić do tego. I my z Miśkiem zaczęliśmy składać i okazało się, że złej śruby użyliśmy na początku. I trzeba by było, i trzeba było końcówki sobie innej szukać, bo klucz po prostu nie sięgał do śruby w środku dużego pega z przedniego. No... Naprzód idzie krótka śruba, pamiętajcie, tak sa-, nie wymieniacie z przodu śruby, śruba jest taka sama. Więc tak, no. Ogółem jak oceniam sprzęt, jak t-, y, jeśli jesteście początkującymi skaterami, takim jak ja, amator, co ledwo tylko umie skakać i skręcać, robić dziewięćdziesiątki, to taki sprzęt za pięć stówek, jeśli macie, tak jesteście już trochę starsi, gdzieś mojego wzrostu, metr ponad siedemdziesiąt pięć, y, to polecam, polecam, bo według mnie chyba to jest dobry sprzęt na początek. Oczywiście jeśli, przy, jeśli jakiś coś was ma lepszy sprzęt, to zapraszam was oczywiście do napisania w komentarzu, na czym wy jeździcie. I może napiszcie też cenę, żebym wiedział, jak tam ten idzie u was cenowo. I jeśli wam się nie podoba sprzęt, że to jest, że to jest tani sprzęt i gówno, to nie piszcie tego mi, proszę was, bo yy, ja to potem muszę usuwać komentarze i zajmować się tym, albo pisać jakieś, no po prostu odpowiedzi, muszę wam odpowiedzieć na takie głupoty i mi się nie za bardzo chce. No bo to trochę, ja was proszę. O, i właśnie teraz to też trochę podkreślę, że jeśli macie lepszy sprzęt, to nie piszcie, że ja się na czymś nie znam, nie piszcie was proszę, że ja gówno wiem, bo ja na przykład jak, jak ja na przykład y, rozkładam sprzęt, to ja na przykład pierwszy raz, no przecież ja się z tym sprzętem dopiero poznaję, więc jeśli ja na przykład miałem tutaj Tracera obok, tu właśnie na biurku mam Tracera, mojego mikrofon, co nie? Studio Pro, no to i, to jest sprzęt dla osób początkujących. Ten filmik był wtedy tylko po to, żeby pokazać osobom początkującym z YouTube'em albo jakimiś innymi, nie wiem, rapery, chcą sobie nagrywać jakieś traki, że to jest dobry mikrofon w cenie stu sześćdziesięciu złotych, no bo powiedzmy sobie, ktoś zaczyna jakąś y, karierę z, rap, z rapsami, jakimiś innymi y, YouTubami, jakieś komentary nagrywa, no to potrzebny jest mikrofon, ale nie zna się jeszcze na tym, więc nie opłaca się kupywać drogiego sprzętu. Na początek, pamiętajcie sobie, najlepiej zawsze kupić coś dobrego, ale w, w tań, taniej, taniej. Nie kupujemy przecież, jeśli na, jeśli na przykład skończymy prawo jazdy, przecież nie kupujecie od razu sobie Lamborghini jakiegoś za półtora miliona, tylko kupujecie jakiś tańszy samochód, no bo też składki, te wszystkie O C są przecież drogie dla początkującego kierowcy w naszym kraju, no. Z tego co wiem. Sorry was, ale ja dużo dzisiaj mówię.
Ach. No. Więc jeśli ja kupuję tani sprzęt, no dobra, pięćset złotych to nie jest tani sprzęt, powiedzmy sobie szczerze, to, ta hulajnoga nie jest tania. pięćset złotych to uwierzcie mi, to można wiele rzeczy zainwestować. Na przykład w lepszy mikrofon. Jak ktoś, ktoś napisał, że ma za sześćset złotych Blaupunkta czy Blueberry, nie pamiętam tego komentarza. Ogółem YouTube mi zaczął wyłączyć komentarze pod filmikami, nie wiem czemu. Ja się trochę obrażam, muszę co chwilę to włączać. Co włączam, to oni za dwa trzy dni znowu mi je wyłączają i... No. I wtedy tam chyba kilku widzów, właśnie pozdrawiam tych widzów, co też tam trochę się odezwali w te, tej sprawie. To jest mik- to był mikrofon dla początkujących, to też jest hulajnoga dla początkujących, więc od razu jeszcze raz was podkreślam, nakreślam, to jest hulajnoga dla takich amatorów jak ja, że jak się zepsuje, to żeby nie ko- koszty naprawy nie wyszły mnie po prostu yy, milionów cebulionów. Cebulionów jakichś po prostu, miliardów. Tylko tam sto dwadzieścia, dwieście, sto do dwustu złotych, żeby wyszły naprawy. Kółko się rozwali, kółko do tej hulajnogi kosztuje sześć dych, więc sami sobie wykalkulujcie. Hul-, yy, kierownica jak się zamieni sto siedemdziesiąt złotych. To jest to poniekąd koszt, ale nie jest tyle pieniędzy, ile musiałbym wydać w porządny sprzęt, bo hulajnoga porządna to dwa koła trzeba zapłacić. Za dwa koła to wy macie dobry, yy, używany rower, dobry używany rower i hulajnogę z tego. Ewentualnie możecie jeszcze wziąć dziewczynę bądź chłopaka na randkę. No. I to jest dużo pieniędzy, dwa koła. Więc jeśli, jeśli macie bogatych rodziców, to możecie poprosić hulajnogę, ale jeśli jesteście początkującymi, nie bierzcie dobrego sprzętu za taką cenę. Bo jak się rozwali, to będziecie płakać. A jak to badziewie się rozwali, jak to się, jak ta hulajnoga M F trzy sześć się po prostu, to nie będzie mi smutno aż tak, bo poniekąd będzie mi jako tako trochę mniej smutno, ale jednak no.
Rozdupi.
Chyba rozumiecie anegdotę. Nie, nie kupujemy drugiego sprzętu, bo to jest głupota na początek. A ja was wszystkich teraz jeszcze pozdrawiam. Oczywiście film niesponsorowany, jeszcze teraz powiem, bo na początku tego nie zrobiłem, to teraz jeszcze, to wkleję na początek film niesponsorowany, ha ha ha. Mm, I postaram się, że to jest taki krótki filmik, teraz nagrywam takie krótsze filmiki, oczywiście w kanale. Dziękuję szczerze za siedemdziesiąt subskrypcji, sześćdziesiąt subskrypcji, lecimy tak dalej. Mam nadzieję, że jeszcze w kwietniu uda się, albo do końca roku szkolnego może sto subów wbijemy i lecimy dalej, bo kanał widzę, że się wielu osobom podoba i content, i bardzo wam dziękuję za te miłe komentarze, kiedy mnie piszecie, dziękuję za subskrypcję i widzimy się w kolejnych odcinkach, a ja z wami się żegnam, bo muszę odjeżdżać. Na razie. Biu. Kurde.
Jest okej, spokojnie. Na razie.
Tu, tu, tu. Polski Tymson! Pamiętajcie, nie jeździcie hulajnogą po domu. Na razie.
You better love me again. You better love me again.